Jesteśmy w Podzameczku.
А, як, як буду в скалах, я перезвоню. Трошки, я трошки біля скала, та телевізор до мене такий кусок дороги з Польщі і цей.
Od, od strony zachodniej. Tutaj ta ruina, ruiny baszty są bardzo nadwyrężone, małe, ale z czerwonego buczackiego kamienia. Widać dwie narożne baszty. A tu droga opada w dół, ale jest bardzo wyraźna baszta trzecia, co najmniej trzecia. Może jeszcze coś więcej będzie. Druga. Teraz mur porośnięty dzikim winem. I tam baszta trzecia. To była chyba część mieszkalna zamku.
Загородили. Загородили з другого боку, кругу. Або от сюди обійдіть. Або сюди обійдіть. Так, він виходить з тої сторони просто. Що сюди, що туди можете просто обійти. Там, там є вхід. Парадовий.
Ale czerwony buczacki kamień.
No. Czerwion- Czerwony piaskowiec. Idziemy dookoła czy nie?
Tak, tak, tak. Tam wygląda, że wał idzie dalej, czyli mur pewnie też szedł dalej. Spróbuję tam zaraz wejść.
Topografia terenu wskazywałaby na to, że stoję na wale czy murze Zamku Dolnego, bo ten, ten teren najwyraźniej jest terenem yy, przynależącym do zamku, a tam jest zamek górny, czyli główny zamek, zamek w Podzameczku. W przeciwną stronę jest piękna panorama Podola. Nie wiem, czy pod światło cokolwiek widać, ale spróbuję. To miejsce, gdzie jestem, wygląda na wał. I być może tu była jeszcze jedna wieża. W dolinie rzeka. Pewnie Strypa. Ja stoję na tym czymś, co się wydawało takim zwykłym, wyrównanym terenem, ale kończącym się nagle oberwaniem i to oberwaniem z murem. Tak więc na pewno był to teren broniony, bo wobec tego, że za mną jest urwisko, to wpuszczenie kogokolwiek, jakiegoś nieprzyjaciela na teren ten wyrównany byłoby absolutnym błędem taktycznym. Bo tu wszędzie, poza tym miejscem, gdzie stoję, jest obniżenie i to obniżenie tak gwałtowne, że, no, że nawet chyba nie trzeba być strategiem, nie trzeba być szkolonym wojskowo, żeby widzieć, że to musiało być obronne. A tam w oddali zamek. Zamek główny.
Tu jest urwisko. Prawdopodobnie, ja spróbuję kamerę wypuścić. Prawdopodobnie również mur. Przynajmniej brzeg widać, że jest wyraźnie obmurowany. To jest na pewno obmurowane, bo widziałem to z tamtej strony przed momentem. Natomiast to, na czym stałem, czego nie byłem pewien, czy jest obmurowane, czy nie, jest obmurowane. To jest prawdziwa fortyfikacja. Prawdziwa fortyfikacja. A w perspektywie zamek. Podzameczek. No, ładny mi podzameczek. To jest taki zameczek, że aż hej. Jest ścieżka. Jest ścieżka. To są te fortyfikacje, na których stałem przed momentem. Ale to nie jest koniec. To nie jest koniec. Tu jest następny uskok i następna fortyfikacja. Stąd już zamku nie widać. I następna, i następna. Aż do samej strypy. Kto się tu dostał, miał nad sobą kolejne obwałowania i obmurowania i obronne punkty. Kto się dostał wyżej, miał ten Majdan wygląda teraz, ale być może zamknięty był jakimś e, innym jeszcze obwarowaniem. I dopiero wtedy zbliżał się do zamku.
Kraju. Nie masz kraju nad Podole. Na pierwszy ten, na drugi wał i teraz dopiero widać to, co myślałem, że to zamek. A to jest tylko część, centralna część zamku, główna część zamku. No niestety nie mogę sobie polecieć dronem i zobaczyć tego z odległości. To bardzo szkoda, ale jeszcze może kiedyś będzie taka możliwość. To jest budynek bramny z zachowanym herbem nad wejściem. To jest.
Tu jest wieża bramna.